Dzień dobry. Ten filmik nakręcam z myślą o kobietach, które chcą wejść w jakiś szczęśliwy związek partnerski, ale raz po raz zdarza im się taka sytuacja, że pojawia się mężczyzna, który chce z nimi być, ale chce je mieć w roli kochanki. To jest dla wielu kobiet bardzo poważny problem, zwłaszcza kiedy mają już tam, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści parę lat, kiedy chcą mieć dziecko, kiedy chcą stworzyć rodzinę, a że tak powiem zegar biologiczny tyka, a kolejny mężczyzna chce, yy, chce je mieć jako swoją kochankę. To jest też dylemat dla kobiet, które mają yy, silną moralność, które mają swoje zasady, które nie chcą rozbijać rodzin, które nie chcą krzywdzić innych, a niestety życie jakoś tak je prowadzi, że nie prowadzi je do takich, że tak powiem, czystych, czystych sytuacji partnerskich, tylko właśnie kiedy one lądują z możliwością bycia jako druga. Tutaj chciałam opowiedzieć dzisiaj o dwóch dynamikach, które przychodzą mi od razu na myśl. Jedna to jest taka, że to często oznacza, że w rodzinie była jakaś ważna kochanka. Że na przykład nasz tata, albo dziadek, albo jakiś inny mężczyzna miał jakąś ważną kochankę. Czasami yy, układa się to w rodzinach tak, że taka kochanka, że tak powiem, funkcjonuje przez wiele lat. Że to nie jest tylko jakaś, y, jakiś przelotny romans, tylko że naprawdę ta kochanka y, jest w życiu jakiegoś bliskiego nam rodowo mężczyzny przez wiele lat. E, oczywiście, kiedy to jest jakoś wiadome, na przykład oficjalnej partnerce ojca czy dziadka, to ta kobieta rzecz, żywi, że darzy tą kochankę żywą nienawiścią, niechęcią, złością i taka, że tak powiem, ją wyklucza. Wyklucza ją tak mocno, jak tylko może. Ale jak już być może Wam wiadomo, wykluczeni w systemie muszą być reprezentowani. Czyli, czyli ta kochanka, którą na przykład nasza mama wykluczyła, którą gardzi, której nienawidzi, którą by najchętniej unicestwiła, chce jakoś w tym systemie być. I jak to się dzieje? To się dzieje tak, że my, kiedy mamy swoje zasady moralne i nawet często złość naszej mamy, chcemy stworzyć związek, raz po raz proponuje nam się, że tak powiem, stanowisko kochanki. Co tu wtedy może pomóc? Popatrzeć na tą kochankę i powiedzieć do niej: widzę cię. Ja cię widzę. Ja wiem, co ty czujesz. Można powiedzieć też, widzę, że dla ciebie to była jedyna szansa na to, żeby zaznać bliskości z mężczyzną, jakiejkolwiek chociażby namiastki relacji partnerskiej. Widzę twój los. Szanuję twój los i kłaniam się przed twoim losem.
Ale też twoje sprawy zostawiam przy tobie. Ja jestem tylko dzieckiem mojego ojca. Proszę, patrz na mnie życzliwie, jeśli mnie się uda stworzyć szczęśliwy związek, w którym będę oficjalna i pierwsza. I jedyna. To jest jedno. A druga dynamika to jest taka, że często nie mamy pojęcia o tym, że na etapie zarodkowym yy, mogło być nas więcej. Czyli, że kiedy byliśmy poczęci, to razem z nami było poczęte jeszcze jakieś rodzeństwo. Często są to bliźniaki, ale też wcale nierzadko zdarza się, że to są to trojaczki. I wówczas my jakoś w naszym ciele mamy zapamiętany ten układ trojga. Kiedy na przykład tylko my przeżywamy i do porodu, kiedy pozostałe zarodki obumierają, to jest to dla tej osoby, która przeżywa, ogromna trauma, ogromna strata. I tak naprawdę, dopóki to nie zostaje uświadomione, to my na poziomie duszy cały czas szukamy. Szukamy kogoś, kogo brakuje. Dlatego często, kiedy wte-, wtedy lądujemy w fizycznej bliskości w relacji, w trójkącie, nasza dusza jakby bierze oddech, bo ona tego szukała. Nie do końca tego, ale czegoś podobnego. I kiedy w ustawieniu systemowym może się pokazać, o co naprawdę chodzi, czyli chodzi o nasze na przykład dwoje zmarłego rodzeństwa, kiedy my ich w ustawieniu znajdziemy, kiedy ich spotkamy, kiedy możemy powiedzieć: jejku, jak ja za wami tęsknię, brakuje mi was, kocham was. Kiedy my przeżyjemy też tą ogromną stratę, bo to jest potężna strata najbliższych osób, osób, które leżały przy nas, które były w brzuchu mamy, ciało przy ciele. Kiedy my przeżyjemy tą potężną stratę, kiedy my już będziemy mogli wziąć do serca tych, których nam naprawdę brakuje, wówczas możemy ruszyć ku swojemu życiu i ku partnerstwu tylko za siebie, szukając partnera, a nie próbując otworzyć jakiś układ z okresu zarodkowego. Chciałam opowiedzieć o tych dwóch bardzo mocnych dynamikach. Mam nadzieję, że Wam to jakoś pomoże, może coś naświetli, jakiś Wasz problem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.